Dobry wieczór, kłaniamy się ze stadionu w Grodzisku Wielkopolskim. Jesteśmy po ostatnim w tym sezonie starciu Beniaminków PKO BP Ekstraklasy. W 24. serii spotkań Warta Poznań zremisowała ze Stalą Mielec 0-0. Jest z nami trener drużyny gości, pan Leszek Ojrzyński. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
I poproszę o podsumowanie meczu.
Było widać, że przyjechaliśmy tutaj z zamiarem zdobycia 3 punktów, bo w pierwszej połowie, chociaż nie graliśmy rewelacyjnie, ale mieliśmy kilka takich sytuacji, gdzie powinniśmy lepiej się zachować. No, mieliśmy tylko jeden strzał celny, gdzie Lis wybronił, ale też mieliśmy takie sytuacje, gdzie powinniśmy skutecznie reagować, ale się nie udało. W początek drugiej połowy też pokazaliśmy od razu, że chcemy tą bramkę jak najszybciej zdobyć, bo ta jedna bramka by otworzyła ten mecz i wtedy byśmy byli ciekawi, jak to by wyglądało, ale ta sztuka nam się nie udała i po 15 gdzieś minutach inicjatywę przejęła Warta i tutaj się gdzieś daliśmy zepchnąć, reagowaliśmy zmianami, ale to nam gdzieś nic nie pomogło. No i furę szczęścia mieliśmy pod koniec meczu, bo mogliśmy stracić ten jeden punkt nawet, ale tutaj Rafał się wykazał kunsztem i na zero zagraliśmy z tyłu i z przodu i tak to wygląda i ten punkt jeden sobie dodajemy. Mamy 20, dalej jesteśmy na ostatniej pozycji. Będziemy patrzeć, jak jutro nasz bezpośredni przeciwnik będzie poczynał sobie w Lubinie i zostało 7 kolejek, a ciężkie mecze przed nami. Musimy przede wszystkim pozbierać się, bo dzisiaj kilku zawodników z nami nie przyjechało i to był ciężki dzień dodatkowo dla nas, bo mogliby się przydać w tym pojedynku, no ale co zrobić? Przyjechaliśmy tutaj, zdobyliśmy jeden punkt.
Dziękuję, trenerze. Jest kilka pytań od dziennikarzy. Grzegorz Maj z portalu W cieniu Jupiterów. Panie trenerze, widać było walkę drużyny, jednak zabrakło przysłowiowego pazura w ataku. Czy to było wynikiem, że Stali zabrakło tak zwanego cyklu meczowego?
Ciężko mi powiedzieć, bo ja sam wypadłem na 10 dni i nie byłem z drużyną i tylko znam relacje i zapisy, jak to wyglądało biegowo i na pewno to były ciężkie chwile dla naszych zawodników też przy okazji różne tam perturbacje wyszły w naszym klubie i ciężko mi powiedzieć, czy tego zabrakło. No, tak jak wspomniałem, skuteczności, czasami gdzieś tam umiejętności i szkoda, bo mogliśmy ten mecz lepiej rozegrać, ale to już teraz można gdybać.
Drugie pytanie dotyczy wprowadzenia piłki przez bramkarza Stali do gry, które bardzo często kończy się przejęciem przez przeciwników i czy da się to poprawić?
No wszystko da się poprawić, trzeba pracować, ale też sam trening to jest jedno, a tutaj sfera emocjonalna odgrywa znaczącą rolę, bo pod pressingiem gdzieś trzeba zachować spokój, a Rafał tu zagrał raz piłkę do przeciwników i tutaj Grzesiu Tomasiewicz wybronił ten strzał i tyle. No, pracujemy gdzieś tam nad pewnymi elementami. To też jest praca naszego trenera bramkarzy. On pracuje z chłopakami, ale tak jak wspomniałem, tutaj gdzieś emocje właśnie biorą gdzieś górę i źle stopa ustawiona spowoduje to, że ta piłka nie poleci tam, gdzie był zamiar.
Dziękuję. Paweł Skorp. Jaki jest poziom zadowolenia po tym meczu z Wartą? Czy jeden punkt jest w tym momencie na wagę złota dla Stali?
Oj, to się okaże na koniec rozgrywek i super by było, jakby był na wagę złota i tego bym sobie życzył i pewnie wszystkim związanymi z naszym klubem. A jak będzie, no to trzeba poczekać. Mamy następne mecze, tak jak wspomniałem, jest 7 kolejek i my jesteśmy na tej ostatniej pozycji. Nie wszystko też od nas zależy i teraz już musimy o tym spotkaniu zapomnieć. Szybka analiza będzie. Chłopaki teraz odpoczną, bo długa podróż przed nami i to tak jak wspomniałem, no czekamy jeszcze na powrót tych, których dzisiaj nie było i żebyśmy byli silniejsi i oby jeszcze nikt nam nie wypadł, bo tak jak wspomniałem, no następny mecz jest to o 3 punkty i tam będziemy chcieli też te 3 punkty zdobyć, a jak będzie, to trzeba poczekać do weekendu.
Dziękuję. Ostatnie pytanie. Witold Puchalski. Był to klasyczny pojedynek mistrza i ucznia. Jak po latach współpracy, wspólnej pracy, znaczy po latach chyba od wspólnej pracy w Podbeskidziu, może pan ocenić rozwój trenera Piotra Tworka?
Oj, tu za duże słowa. Mistrza, to trochę do mistrza to mi brakuje, ja znam tylko jednego mistrza. A tak, mieliśmy okazję współpracować i bardzo mile wspominam tą współpracę. Dziś mieliśmy okazję porozmawiać sobie przed meczem i no się cieszę bardzo, że Piotrek tutaj i awansował i poczyna sobie z Wartą bardzo, bardzo dobrze i zawsze, zawsze, zawsze ten okres pracy w Bielsku gdzieś nas zbliżył, bo tak było, że to chyba ponad 10 miesięcy razem pracowaliśmy, potem razem odeszliśmy, potem szybko Piotrek dostał pracę, gdzie tam też maczałem palce i był w Kotwicy Kołobrzeg i tak zaczął że tak powiem, samodzielną gdzieś tam pracę na tamtym etapie, bo wcześniej też gdzieś miał takie epizody i potem z trenerem Bartoszkiem zaczął i gdzieś podglądał, gdzieś pewne rzeczy wyciągał dla siebie, no i widać, że z bardzo dobrym skutkiem, bo Warta jest, no można powiedzieć, rewelacją ligi, bo ile już 33 punkty na tym etapie rozgrywek, no to praktycznie już jest utrzymana, a pewnie taki był cel.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. To już było ostatnie pytanie. Za chwilkę spotykamy się z trenerem Piotrem Tworkiem. Trenerowi gości dziękuję. Życzę szerokiej drogi.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Dobry wieczór. Kłaniamy się ponownie z Grodziska Wielkopolskiego na konferencji po meczu Warty Poznań ze Stalą Mielec. Tym razem witam trenera drużyny gospodarzy, pana Piotra Tworka. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Wynik meczu 0-0. Poproszę trenera o podsumowanie tego spotkania.
Dopisujemy po dzisiejszym meczu jeden punkt. Po trudnym meczu, po ciężkiej walce nie udało nam się maksa zdobyć ze względu też na fakt, że nie wykorzystaliśmy sobie, szczególnie w drugiej połowie, sytuacji, które stwarzaliśmy. Natomiast pierwszą połowę mieliśmy słabszą, nie tak chcieliśmy zagrać. W drugiej po korektach, po zmianach znów graliśmy to, co planujemy, to, co trenujemy, to, do czego przyzwyczajamy. Nie udało się strzelić dzisiaj, ale wiemy, że ten mecz dużo nas walki kosztował i dużo siły, dlatego pierwsza słabsza połowa, druga w naszym wykonaniu zdecydowanie lepsza, remis 0-0.
Dziękuję. Pytania od dziennikarzy są następujące. Sławomir Lechna. Panie trenerze, byłem zaskoczony tak wczesnym zdjęciem Mateusza Kozimskiego i czym była spowodowana ta zmiana, zejście z boiska najlepszego strzelca i czy nie lepiej byłoby go zostawić i zagrać na dwóch napastników? Generalnie jestem trochę rozczarowany, że Warta zagrała zbyt pasywnie w ofensywie.
Zmiana z Rela dała nam więcej utrzymania z przodu, bo to jest inny typ zawodnika. Nam brakowało właśnie po przechwycie utrzymania piłki na pozycji numer 9 i ja oceniam i uważam, że Adaś dobrze się wywiązał ze swojej roli. Nie mogliśmy również osłabić środka pola, ponieważ Stal grała takim rombem w środku, dwójką bocznych, którzy schodzili do środka i stwarzali tam nam przewagę, plus dwie szóstki, a więc my mieliśmy właśnie w pierwszej połowie szczególnie z tym problemy i szczególnie długie piłki zgrywane na Kolewa powodowały, że no gdzieś przegrywaliśmy te stykowe i te drugie piłki nie zbieraliśmy, dlatego tutaj środek nie mogliśmy osłabić, ale Adaś utrzymywał, Adaś zgrywał i ja uważam, że to była dobra, dobra zmiana.
Dziękuję, panie trenerze. Wiktoria Łabęcka pyta właśnie o ocenę zmienników w dzisiejszym meczu, że o Adamie Zrelaku trener powiedział, to jeszcze zostają Mateusz Czyżycki i Mario Rodriguez.
Każda zmiana dała nam więcej takiego animuszu dzisiaj w grze, bo zarówno Czyżu, który wszedł za Maćka Żurawskiego, miał kilka dobrych momentów, miał kilka przechwytów i znów dawał impulsy nam w środkowej strefie boiska. No i 10 minut dla Mario Rodrigueza też wystarczyło, żeby Mario mógł się przypomnieć i pokazać swoje umiejętności, które na pewno ma duże, bo również kilka jego momentów czy kilka jego zagrań mogło przy lepszej jeszcze naszej i dokładniejszej naszej grze, szczególnie w polu karnym, mogło dać nam bramkę.
Dziękuję. Jakub Kawecki jako ostatni. Dwa pytania. Czy uważa trener, że był to najgorszy mecz Warty Poznań w rundzie wiosennej i z czego po tym meczu trener jest najmniej czy najbardziej niezadowolony?
No, na taką dokładną analizę meczu na pewno przyjdzie czas. Zdawaliśmy sobie sprawę, że dzisiaj w meczu ze Stalą przyjdzie nam toczyć naprawdę ciężki bój, bo no, Stal potrzebuje punktów. My również chcieliśmy ten mecz wygrać. Pierwsza połowa bardziej taka fizyczna, pierwsza połowa bardziej walka w powietrzu i o każdy centymetr na boisku. Natomiast druga już pod kątem piłkarskim była dla nas zdecydowanie lepsza i z tego jestem zadowolony. Oczywiście zawsze chcemy grać o zwycięstwo. Dzisiaj zdobyliśmy punkt. Natomiast tak jak będziemy grać równe dwie połowy, jak dzisiaj drugą, a w Zabrzu pierwszą, no to wtedy będziemy wszyscy szczęśliwi.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Więcej pytań już nie ma. Dziękuję też państwu za udział w konferencji. Na dzisiaj to wszystko. Życzymy spokojnego wieczoru. Dobranoc.